Czy słyszałeś kiedyś o wizji tak intensywnej i szczegółowej, że miała ona na zawsze zmienić sposób, w jaki świat postrzega cierpienie Chrystusa? Wyobraź sobie filmowca pogrążonego w duchowym konflikcie, pełnego wątpliwości, szukającego odkupienia, gdy nagle trafia na niemal zapomniane dzieło napisane przez dziewiętnastowiecznego mistyka. Dokładnie to samo przydarzyło się Melowi Gibsonowi. W przełomowym momencie swojego życia natknął się na mistyczne opowieści kobiety o imieniu Anna Katarzyna Emmerich, stygmatyzowanej zakonnicy, która twierdziła, że miała nadprzyrodzone wizje męki pańskiej. Siła tych wizji była tak przytłaczająca, że miał wrażenie, jakby widział cierpienie Jezusa oczami duszy tej kobiety. I to właśnie tam narodził się zalążek pasji, jednego z najbardziej kontrowersyjnych i wywierających największe wrażenie filmów w historii współczesnego kina. W tym czasie Gibson przeżywał głęboki kryzys duchowy. Jego kariera w Hollywood osiągnęła szczyt, lecz jego dusza była w ruinie. W późniejszych wywiadach przyznał, że był na skraju zagłady. Pogrążony w wadach i wewnętrznej pustce, szukał czegoś, co pozwoliłoby mu na nowo połączyć się z tradycyjną wiarą katolicką. Wtedy to przyjaciel wręczył mu książkę z następującą rekomendacją. Przeczytaj to tak, jakby to był list z nieba. Książka ta nosiła tytuł Bolesna męka Pana naszego Jezusa Chrystusa i opierała się na wizjach Anny Katarzyny. Już po przeczytaniu pierwszych kilku stron Mel była całkowicie oczarowana. Opowieści te nie sprawiają wrażenia wymysłów literackich ani metafor religijnych. Były to żywe, filmowe opisy, pełne szczegółów, których nie ma w Ewangeliach, jakby zakonnica rzeczywiście stała u stóp krzyża. Każda scena opisana przez mistyka była niczym żywy obraz. Mówiła o pocie, krwi, milczącym spojrzeniu Jezusa i Maryi, o ciemności, która zstąpiła na świat duchowy w chwili ukrzyżowania. Na podstawie tych wizji Mel Gibson zaczął zarysowywać swój najbardziej kontrowersyjny film. Mało kto jednak wie, że wykonanie tego dzieła było dalekie od prostoty. Wkrótce za kulisami zaczęły pojawiać się tajemnicze przeszkody, niewytłumaczalne opóźnienia i naciski ze strony studiów filmowych, które chciały, aby zrezygnował z projektu. Wielu twierdziło, że nierozsądnie jest poruszać tak delikatnego tematu. Jednak Gibson był przekonany, że te wizje nie były jedynie kwestią nabożeństwa, były boskim powołaniem. Nie chciał po prostu opowiedzieć historii, chciał przenieść duszę widza w głąb męki pańskiej. Ta decyzja skłoniła go do radykalnego zwrotu. Zatrudnił nieznaną obsadę, zdecydował się nakręcić film po łacinie i aramejsku oraz odmówił jakiejkolwiek cenzury narracji. Jeśli mam to zrobić, chcę to zrobić właściwie, powiedział.
I tak właśnie narodziło się dzieło, które podbiło cały świat, nawet bez wsparcia wielkich studiów filmowych. Ale siłą napędową Mela Gibsona nie była wyłącznie chęć nakręcenia dobrego filmu, była to pilna potrzeba duchowa. Powiedział, że ma wrażenie, iż świat odwraca się od Boga, a ludzie zapominają o prawdziwej cenie zbawienia. Dlatego każda łza, każdy cios, każdy upadek Chrystusa na drodze krzyżowej musiał zostać pokazany taki, jaki był naprawdę brutalny, krwawy, głęboko ludzki. A siła, która nim kierowała, pochodziła od kobiety, która nawet pochowana w dziewiętnastym wieku wciąż przemawiała z mocą poprzez strony swego mistycznego pamiętnika. Kiedy Mel Gibson zaczął zgłębiać historię Anny Katarzyny Emmerich, nie czytał wyłącznie o męce pańskiej. Prowadziła go kobieta, która twierdziła, że widziała oczami duszy każdą sekundę cierpienia Jezusa. Kim jednak była zakonnica, która wywarła tak głęboki wpływ na umysł jednego z najwybitniejszych filmowców Hollywood? Anna Katarzyna urodziła się w tysiąc siedemset siedemdziesiątym czwartym roku w Niemczech i od dzieciństwa wykazywała się wyjątkowymi darami duchowymi. Widziała aniołów, słyszała głosy, często miała wizje, a później otrzymała stygmaty, rany na stopach, rękach, czole i boku, dokładnie w miejscach, w których zraniony był Chrystus. A co najbardziej godne podziwu, z tych ran krwawiła każdego piątku, podczas gdy ona wpadała w duchowy trans i przeżywała krok po kroku mękę pańską. Mel Gibson nie uważał tych opowieści za mistyczne urojenia. Wręcz przeciwnie, wierzył, że kryje się w tym ukryta prawda, coś, co sam Kościół z biegiem czasu zaniedbał. Zakonnica przeżyła życie pełne skrajnego cierpienia fizycznego i duchowego, a mimo to poświęciła wszystko jako pokutę dla zbawienia dusz. Przez lata odwiedzali ją lekarze, duchowni i uczeni, którzy nie potrafili wytłumaczyć jej darów, a tym bardziej opisać szczegółowych wizji, które opisała, jak aresztowanie Jezusa, szyderstwa żołnierzy, a nawet spojrzenie Matki Boskiej w chwili, gdy jej syn upadł po raz drugi z krzyżem na ramionach. Dla Gibsona nie był to tylko materiał na scenariusz, to była misja. Na podstawie tych wizji twórca filmu zbudował tak intensywne sceny jak biczowanie Chrystusa, upadek z krzyża lub moment, w którym Maryja, widząc upadek swego syna, przypomina sobie, że był jeszcze dzieckiem. W Ewangeliach nie znajdziemy wprawdzie połączenia bólu i macierzyńskiej czułości, ale wyraźnie wybrzmiewa ono w relacjach Emmericha. I to właśnie ta wrażliwość poruszyła serce reżysera. Widział w tych obrazach powołanie, pokazać światu cenę odkupienia. I tak jakby opętany jakąś nadprzyrodzoną potrzebą, Mel zaczął pisać, poprawiać i kręcić. Ponownie. Wielokrotnie mówił, że czuł, jakby kierowało nim coś większego od niego samego. Była jakaś siła, jakaś obecność, jakby modlitwy samej mistycznej zakonnicy otwierały ścieżki.
Ale nie wszystko było inspiracją i ekstazą. Za kulisami toczyła się zacięta walka. W kilku przypadkach wystąpiły dziwne zakłócenia w produkcji. Doszło do wypadków z udziałem aktorów, niewyjaśnionych uszkodzeń sprzętu, a nawet ataków medialnych, które próbowały określić film jako tak staromodny, zbyt brutalny lub budzący podziały religijne. Mel jednak nie ustąpił. Stwierdził, że kiedy dotykamy najgłębszych prawd wiary, naturalnym jest, że pojawiają się siły przeciwstawne. Dlatego też podwoił swoją duchową czujność na planie. Jak podają relacje, przed każdą sceną odmawiano modlitwy, w przerwach odmawiano różaniec, a księża byli zapraszani do poświęcenia otoczenia. Wszystko po to, aby mieć pewność, że dzieło nie będzie po prostu kolejnym filmem, lecz narzędziem konwersji. I rzeczywiście efekt był natychmiastowy. Ludzie wychodzili z kina płacząc w milczeniu, poruszeni jak nigdy dotąd żadnym filmem. Świadectwa nawróceń zaczęły pojawiać się na całym świecie. To nie była tylko sztuka, to było powołanie duchowe. A za tym wszystkim kryje się niemal zapomniana zakonnica, której wizje przetrwały stulecia, by poruszyć serca ludzi w dwudziestym pierwszym wieku. Historia Anny Katarzyny Emmerich zapisała się już nie tylko na kartach książek, ale także w oczach i duszach milionów widzów. A Mel Gibson wiedział, ta kobieta była posłańcem. Jego misja nie zakończyła się wraz ze śmiercią. Trwała nadal. W każdej scenie męki pańskiej, w każdej łzie wylanej przed krzyżem. Podczas kręcenia Pasji wielu członków ekipy twierdziło, że byli świadkami wydarzeń, których nie potrafili wyjaśnić. Najbardziej szokujący ze wszystkich był przypadek aktora Jima Caviezela, który grał Jezusa. W pewnym momencie podczas kręcenia kazania na górze został uderzony piorunem. Tak, prawdziwy piorun. I przeżył. Nikt na planie nie wiedział, jak zareagować, ale nie był to odosobniony przypadek. Caviezel został przypadkowo wychłostany. Podczas scen tortur ból, który widzimy na ekranie, nie jest tylko grą, jest prawdziwy. Podczas niesienia krzyża miał zwichnięte ramię. W trakcie ukrzyżowania zachorował na zapalenie płuc, a mimo to nie chciał zaprzestać. Później ujawnił: wiedziałem, że uczestniczę w czymś, co przekracza ludzką logikę. To było tak, jakbym był używany jako instrument. To poczucie misji nie było tylko jego cechą charakterystyczną. Wielu uczestników produkcji twierdziło, że czuli w powietrzu gęstą duchową atmosferę. To nie było tylko nagranie, to było duchowe pole bitwy. Mel Gibson przyznał, że musiał mierzyć się z ciągłymi atakami wewnętrznymi, jakby coś lub ktoś nie chciał, aby film trafił do odbiorców na świecie. I nic dziwnego. Męka pańska dotykała otwartej rany w człowieczeństwie, zapomnienia o krzyżu, pogardy dla ofiary Jezusa. Przywrócenie tego w poruszających, niesfiltrowanych szczegółach wymagało odwagi i wiary.
Duchowy opór odbijał się także poza kamerą. Kilka grup próbowało zablokować publikację filmu, twierdząc, że podżega on do nienawiści religijnej. Prasa była podzielona. Krytycy nazwali dzieło krwawym, przestarzałym, fundamentalistycznym, ale reakcja opinii publicznej była odwrotna. Kościoły wypełniały się sesjami, księża i pastorzy organizowali wspólne pokazy, a wielu ludzi relacjonowało głębokie przeżycia pokuty, uzdrowienia i pojednania z Bogiem. Było tak, jakby ta starożytna opowieść została opowiedziana po raz pierwszy, oczami, które płakały i sercami, które pragnęły. Obecność czegoś świętego na planie była niezaprzeczalna. Jednym z najbardziej uderzających momentów była scena ukrzyżowania, w której niebo nagle pociemniało. Zespół techniczny był zdezorientowany. Sprzęt oświetleniowy zepsuł się na kilka minut. Caviezel wiszący na krzyżu trząsł się z zimna i gorączki, lecz nie chciał się zatrzymać. Później stwierdził: w tym momencie poczułem porzucenie. Poczułem to, co musiał czuć Jezus. To nie był tylko fizyczny ból. To było coś w duszy. To całkowite poświęcenie aktora poruszyło cały zespół. Wielu płakało w milczeniu, nie z litości, lecz dlatego, że czuli, iż mają do czynienia z czymś boskim. Kino stało się ołtarzem. Mel Gibson przyznał, że po zakończeniu montażu filmu nie mógł spać po nocach. Był tam ciężar duchowy, ciężar, którego nie dało się łatwo unieść. Każde cięcie, każda ścieżka dźwiękowa, każdy oddech musiały być wierne prawdzie poświęcenia. Nie chciał tylko zabawiać. Chciałem się nawrócić. Chciałem obudzić śpiące dusze, pokazać, że za brutalną estetyką filmu kryje się przesłanie miłości tak intensywne, że mogło ono pochodzić jedynie od samego Boga. I tak to, co zaczęło się jako projekt artystyczny, stało się osobistym krzyżem. Krzyż, który Mel Gibson niósł ze łzami w oczach i ogniem płonącym w jego piersi. Mało kto wie, że za scenariuszem Pasji kryje się mistyczne, głębokie i prawie zapomniane źródło. Wizję błogosławionej Anny Katarzyny Emmerich. Niemiecka zakonnica z dziewiętnastego wieku, naznaczona widocznymi stygmatami, która większą część życia spędziła na modlitwie i cierpieniu fizycznym, jednocząc się duchowo z męką Chrystusa. Twierdziła, że otrzymała szczegółowe objawienia dotyczące ostatnich dni Jezusa na ziemi, od agonii w ogrodzie aż do chwili Jego śmierci na krzyżu.
Wizje te zostały spisane w księgach przez Klemensa Brentano, nawróconego poetę, który towarzyszył jej aż do śmierci. I właśnie te opowieści, tak sugestywne jak i niepokojące, zainspirowały Mela Gibsona do napisania scenariusza. Kiedy Mel przeczytał tę bolesną mękę Pana naszego Jezusa Chrystusa, był zdumiony. To było tak, jakbym stał przed scenariuszem napisanym przez Boga. Szczegółowe opisy cierpienia Chrystusa, okrucieństwa żołnierzy, milczącego spojrzenia Maryi Dziewicy, a nawet dokładna droga krzyżowa były tam opisane z jasnością, której nie można zignorować. W wywiadach stwierdził, te wizje były tak potężne, że płakałem. Wiedziałem, że świat musi zobaczyć to, co zobaczyła ta zakonnica i bardziej niż zobaczyć, poczuć. Dlatego wiele najbardziej poruszających scen filmu, takich jak moment, gdy Maria zmywa krew Jezusa szmatami na podłodze lub milczące spojrzenie matki i syna w trakcie tortur, zostały zaczerpnięte bezpośrednio z tych mistycznych objawień. Anna Katarina opisała wydarzenia, które nie zostały opisane w kanonicznych Ewangeliach, ale które miały głębię duchową i poruszyły miliony ludzi. Widziała takie szczegóły jak wewnętrzne cierpienie Judasza przed zdradzeniem Jezusa, demony, które go dręczyły, cichy ból Piotra po zaparciu się swego mistrza oraz ciszę nieba podczas biczowania. Dla niej każdy cios zadany Jezusowi był odpowiedzią na grzech świata. Mel Gibson zadbał o to, by przekazać to wizualnie, nie oszczędzając widzom przemocy, ponieważ, jak powiedziała Anna Katarina, świat zapomniał, ile kosztuje zbawienie. Wpływ tych obrazów był tak wielki, że nawet dzisiaj ludzie są świadkami głębokich nawróceń po obejrzeniu filmu. Związek twórcy filmowego z mistycyzmem nie był przypadkowy. To była opatrzność. Gibson stwierdził nawet, że podczas realizacji filmu miał sny i przeczucia, tak jakby kierowało nim coś spoza niego samego. Wielu uważa, że Anna Katarina była duchową orędowniczką tego projektu. Co ciekawe, kilka miesięcy po premierze filmu Błogosławiona Kobieta została oficjalnie beatyfikowana przez Kościół katolicki, tak jakby niebo potwierdziło jej prorocką misję. W swoich wizjach mówiła, że ofiarowuje swoje cierpienie w intencji nawrócenia dusz i że w przyszłości jej słowa pomogą odnowić wiarę. Nie przypuszczała, że sto lat później film oparty na jej objawieniach przyciągnie miliony dusz na nowo do serca Boga. To, co zrobił Mel Gibson, nie było więc tylko filmem. Była to duchowa rekonstrukcja czegoś, co przekroczyło czas. Nadał obrazom to, co wcześniej było jedynie mistycznymi słowami.
To dało odgłos łzom Maryi, dał ciało ofierze, a wszystko to widziane oczami chorej zakonnicy, która nigdy nie opuszczała swojego pokoju, ale której wizje docierały do świata. Kiedy w dwa tysiące czwartym roku odbyła się premiera Pasji, cały świat zamarł. To nie był tylko film, to było przeżycie. W różnych częściach świata kina zamieniły się w prawdziwe, prowizoryczne świątynie. Ludzie płakali, klękali, modlili się w ciszy. Wpływ filmu był tak głęboki, że wkrótce po projekcji zaczęto mówić o natychmiastowych nawróceniach, pojednaniu rodzinnym, a nawet o powołaniach zakonnych. Mel Gibson dzięki swojej odwadze i wierności intensywności opowieści osiągnął coś, co niewielu uważało za możliwe. Przybliżył mękę, śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa do serca współczesnego świata w sposób surowy, prawdziwy i przemieniający. To tak, jakby na kilka godzin rozdarła się zasłona czasu i wszyscy przenieśliśmy się do Jerozolimy w roku trzydziestym trzecim na Mesjasz, ale cena była wysoka. Mel Gibson spotkał się z silnym oporem przed, w trakcie i po premierze. Oskarżono go o przesadę, nieuzasadnioną przemoc i kontrowersje religijne. Wielu próbowało go uciszyć, ostrzegając, że projekt okaże się porażką, obrazą, a nawet końcem jego kariery. Jednak reżyser pozostał stanowczy, powtarzając wielokrotnie: to nie jest moja historia, to jego historia. A gdy liczby przemówiły, świat nie mógł tego zignorować. Pasja stała się jednym z najbardziej dochodowych, niezależnych filmów w historii, zarabiając ponad sześćset milionów dolarów. Prawdziwy cud kina. Oprócz sukcesu finansowego, film ten ponownie rozbudził głębokie dyskusje na temat wiary, odkupienia i poświęcenia. W Stanach Zjednoczonych księża zgłaszają wzrost zapotrzebowania na spowiedź. W Brazylii ruchy duchowe organizowały seanse filmowe, po których następowały czuwania modlitewne. W Europie intelektualiści publicznie debatowali nad siłą symboliki chrześcijańskiej. Wpływ był globalny, ale przede wszystkim było to coś osobistego. Każdy widz, który oglądał te krwawe sceny absolutnej miłości, został wyzwany do spojrzenia w głąb siebie i zadania sobie pytania: a co ze mną? Jaka jest moja odpowiedź na ofiarę Chrystusa? Dziś, dwie dekady później, Pasja wciąż bije wiecznym echem w sercach tych, którzy ją widzieli. A Mel Gibson, pomimo osobistych błędów i niepowodzeń, pozostaje niedoskonałym instrumentem, który potrafił przekazać, być może jak nikt inny w czasach nowożytnych, niezgłębioną tajemnicę odkupieńczej miłości Boga. Historia na tym się nie kończy. Wręcz przeciwnie, był to początek pilniejszego wezwania. Przypomnienie, że krzyż nie jest eksponatem muzealnym, ale żywym wołaniem wzywającym każdą duszę do przebudzenia.
A teraz zadaję wam pytanie. Jeśli Mel Gibson ze wszystkimi swoimi ludzkimi ograniczeniami był w stanie wpłynąć na świat, odpowiadając na wewnętrzne powołanie, co jesteście gotowi zrobić dzisiaj dla swojej wiary? Potrzeba jest naprawdę pilna. Znaki są wszędzie wokół nas. Jak przepowiedziała Anna Katarzyna Emmerich, w czasach ostatecznych konieczne będzie, aby wiara jaśniała nie tylko w kościołach, ale i w sercach. Czasu jest mało, ale zwycięstwo jest pewne dla tych, którzy pozostaną wierni. Skomentuj teraz: Ufam Twojemu najświętszemu Sercu, o Maryjo, i bądź częścią tego łańcucha wiary. Nie zapomnij zasubskrybować kanału Chodzenie z Bogiem. Zostaw lajka i udostępnij ten film tym, których kochasz, ponieważ misja jeszcze się nie skończyła.